Chciałbym zacząć od dwóch niezwykłych i interesujących historii. Pierwsza z nich rozgrywa się w jedenastym wieku i opowiada o pewnym wikingu znanym ze swojej władzy i bogactwa. Król Knut Wielki był uwielbiany przez swoich dworzan, którzy często przesadzali w swoich pochwałach. Zmęczony pochlebstwami król wpadł na pewien pomysł. Postanowił pokazać swoim dworzanom, że nawet on nie może kontrolować wszystkiego. Aby to zrobić, rozkazał ustawić swój tron na skraju morza przed przypływem. Siedząc na swoim tronie z imponującą koroną na głowie, król Knut wpatrywał się w morze i rozkazał falom, aby się cofnęły. Jestem królem królów, a wszystko musi mi się podporządkować, ogłosił. Jak pewnie się domyślacie, morze nie posłuchało. W końcu fale zmoczyły królewskie stopy i jego tron. Druga historia rozgrywa się w pierwszej połowie dwudziestego wieku w Indiach, kontrolowanych przez Imperium Brytyjskie. Mahatma Gandhi wyłonił się jako charyzmatyczny lider i orędownik pokojowego oporu. Prowadził serię protestów przeciwko niesprawiedliwym politykom Brytyjczyków. Dążąc do niepodległości swojego kraju, spotkał się z brutalną represją. Jednak konsekwentnie trwał przy swoim pozbawionym przemocy podejściu. W jednym z pamiętnych incydentów brytyjskie wojska zaatakowały tłum nieuzbrojonych protestujących. Gandhi pozostał jednak spokojny i opanowany, nawołując swoich zwolenników, aby nie odpowiadali na przemoc. Nawet w obliczu bicia i agresji odmówili reakcji siłowej. Scena, w której Gandhi i jego zwolennicy stawiają czoła przemocy z godnością i spokojem, przyciągnęła uwagę całego świata. Ostatecznie pokojowy opór Gandhiego i międzynarodowy protest doprowadziły do niepodległości Indii, dowodząc, że siła charakteru może pokonać nawet siłę fizyczną. Życie czasami bywa skomplikowane i stresujące, z wieloma problemami do rozwiązania, różnicami zdań z przyjaciółmi i rodziną, wyzwaniami w pracy oraz koniecznością dbania o nasze zdrowie i finanse. Legenda o królu Knucie Wielkim i falach morza uczy, że bez względu na to, jak potężni jesteśmy, istnieją granice ludzkiej kontroli. Próba opanowania sił natury, które są poza naszym zasięgiem, jest czynnością daremną. Morał tej historii leży w pokorze przed siłami życia, świadomości, że niektóre sprawy są po prostu poza naszą kontrolą, niezależnie od naszego statusu. Z drugiej strony, historia Mahatmy Gandhiego podkreśla moc pokojowego oporu i kontroli nad emocjami. Można wyciągnąć wniosek, że demonstrowanie spokoju i godności w obliczu prowokacji i przeciwności losu jest potężnym sposobem na wygraną poprzez opór pozbawiony przemocy. Gandhi pokazał, że moralna determinacja i zdolność do stawienia czoła przemocy bez odwetu mogą prowadzić do znaczących zmian i osiągnięcia większych celów, nawet w obliczu pozornie silniejszych sił. Utrzymanie spokoju jest trudne, ale możemy coś z tym zrobić. W tym odcinku opowiem o tym, dlaczego tak korzystne jest bycie innym i jak ważne jest znajdowanie asertywnych rozwiązań i odpowiedzi na życiowe wyzwania.
Epiktet uważał, że najważniejszym aspektem życia jest wolność. Jeśli kontrolują nas inne osoby lub okoliczności zewnętrzne, nie jesteśmy wolni. Nauczenie się panowania nad własnymi emocjami jest kluczowe. Jeśli ktokolwiek ma moc irytowania cię lub pozbawiania cię radości, ta osoba jest twoim panem, a ty jesteś jej niewolnikiem. Osiągnięcie wolności ma ogromne znaczenie. Będąc niezależnym od tych czynników, możemy być wolni zarówno zewnętrznie, jak i wewnętrznie, nie podlegając już wpływowi pragnień. Musimy zrobić wszystko, co w naszej mocy, aby uwolnić się od zewnętrznych sił, które chcą nas kontrolować. Pamiętaj, że masz moc wyboru swojego zachowania. Tak jak Viktor Frankl, szwajcarski psychiatra, który spędził trzy lata w obozie koncentracyjnym i nadal demonstrował, że nikt nie może ukraść naszej wolności, możemy wybrać naszą postawę w każdej sytuacji. Wielu współczesnych psychologów twierdzi, że niemożliwe jest zawsze czuć się szczęśliwym w obliczu trudnych okoliczności. Inne zdanie mają osoby, które pracowały nad sobą i praktykowały techniki pozwalające na zachowanie spokoju, pogody ducha i radości w niemalże każdej sytuacji. Pomyśl o technikach, takich jak medytacja i skupienie się na oddychaniu jako praktycznych narzędziach do kultywowania wewnętrznego spokoju. Propagował to Epiktet w swojej filozofii. Dzięki temu wszyscy jesteśmy zdolni osiągnąć spokój ducha w trudnych sytuacjach. Nawet jeśli w pierwszej chwili wzbierają w nas trudne emocje, możemy nad nimi zapanować. Jeśli postanowimy wybrać obojętną postawę, technika skupienia na oddechu może być konkretnym sposobem na wdrożenie tej emocjonalnej obojętności. Możemy zdecydować, aby nie reagować i zachowywać się tak, jakby pewne rzeczy nas nie dotykały. William James, uważany za ojca amerykańskiej filozofii, powiedział: jeśli chcesz osiągnąć równowagę, zachowuj się tak, jakbyś już ją miał. Ta sama zasada jest zgodna z teorią Seneki. Twierdził, że im trudniej się czegoś nauczyć, tym więcej czasu powinieneś poświęcić na praktykę. Początkowo możesz zdecydować, że coś cię nie dotyczy lub jest nieistotne, ale równie ważne jest utrzymanie kontroli nad swoimi myślami. Technika uważności, często kojarzona z medytacją, może pomóc dostosować twoje zewnętrzne zachowanie do spójnego wzorca wewnętrznego myślenia. Na przykład powiedz sobie, że nic cię nie dotyka i nic nie może cię dotknąć. Zdecyduj, że nikt cię nie rani i nie będziesz czuć się zraniony. Kluczowe jest dostosowanie zewnętrznego zachowania do spójnego wzorca wewnętrznego myślenia. Masz kontrolę nad swoimi myślami, nie nad zewnętrznymi wydarzeniami. Zrozum to, a znajdziesz siłę.
To całkiem proste. Jeśli nie wierzysz, że ktoś cię obraził, nie poczujesz się obrażony. Co więcej, aby ktoś cię obraził, musisz zaakceptować tę obrazę. Dlatego jeśli zaczniesz mówić sobie, że nikt nie może cię zranić i że nic nie może zniszczyć twojego spokoju, to w końcu stanie się to faktem. Zdasz sobie sprawę z mocy tej strategii, jeśli najpierw dasz się przekonać zewnętrznie, że nic na ciebie nie wpływa, a następnie uwierzysz w to wewnętrznie. Uwierz, że jesteś spokojny i niezniszczalny, odporny na okoliczności i na to, co mówią inni. Ostatecznie osiągniesz prawdziwy spokój, dzięki któremu okoliczności lub zachowanie ludzi przestaną cię obchodzić. Będziesz w stanie zachować spokój i opanowanie. Dążenie do wolności jest centralnym tematem w filozofii Epikteta. Uważał, że bycie naprawdę wolnym oznacza niezależność od zewnętrznych okoliczności i panowanie nad naszymi wewnętrznymi emocjami. Ta wewnętrzna wolność pozwala nam znaleźć sens i cel nawet w chwilach ekstremalnego cierpienia. Spokój jest również umiejętnością, którą możemy rozwijać. Epiktet sugeruje, że możemy ćwiczyć emocjonalną obojętność, wybierając, aby nie reagować zbyt emocjonalnie na sytuacje, z którymi się mierzymy. Działając tak, jakby coś nas nie dotyczyło, stopniowo stajemy się mniej podatni na te emocjonalne zakłócenia. Praktyka ta nie neguje znaczenia radzenia sobie z emocjami, ale podkreśla potrzebę, aby nie być przez nie zdominowanym. Jest to podróż wymagająca wysiłku i cierpliwości, ale jej wynikiem jest osiągnięcie prawdziwego wewnętrznego spokoju. Epiktet podkreśla, że dzięki temu osiągnięciu możemy być wolni, niezależnie od zewnętrznych okoliczności. Zwraca też uwagę na znaczenie kontrolowania naszych myśli i zachowań. Przypomina, że jesteśmy odpowiedzialni za własne reakcje i emocje. Możemy sami dokonać wyboru, jak się czujemy w obliczu sytuacji życiowych. Filozofia Epikteta może być cennym źródłem mądrości w radzeniu sobie z wyzwaniami codzienności i osiąganiu bardziej spokojnego i pełnego znaczenia życia. Praktyka spokoju, emocjonalnej obojętności i wewnętrznej wolności może pozwolić nam żyć bardziej świadomie, odpowiedzialnie i z większą odpornością. Bardzo dziękuję za poświęcenie czasu na przesłuchanie tego odcinka. Jeśli udało Ci się dotrzeć do tego momentu, napisz w komentarzu „Nic mnie nie rusza”. Do usłyszenia!